W dzisiejszym odcinku w końcu do B S-a wleciał update. Dlatego pomyślałem, że tu nie będę nic innego robił niż tylko otworzyć tego megaboxa, ale nie na jednym koncie, oczywiście mam tych kont wiele. Lecz z połowy otworzyłem gdzieś odtąd. Za to zrobiłem na tym koncie bardzo wiele skrzynek z karnetu, więc będzie dużo do otwierania. Przy okazji sprawdziłem, czy są te gifty na tych nowszych kontach, czyli na przykład te konto zostało stworzone z parę miesięcy temu, ale może też zaliczam jako nowe właśnie. Na razie to na żadnym nie było, więc no kurde, ten B S się totalnie nie stara, ponieważ nawet na kontakt dwa tysiące nie, nic nie dostałem. No dobra, e, sprawdźmy jak tutaj z karnetem też. Dobra, tu nic tak nie będzie otwierane, jak widzę, po karnecie. Dobra, no i co tu jeszcze wyciało? Dobra, megaboxik jest, ciekawe czy będzie. Oczywiście na każdym koncie tylko mogę trafić szósteczkę, albo tam wiadomo wyżej. Nie mam żadnych tu gearsów ani tych, tego, nie, no tych niebieskich żetoników. Więc tu jest piątka, tu nic oczywiście. E, stara zasada. <clears throat> Dobra, e, tak przypominam tylko, że są streamy na moim kanale nadal. No oczywiście na Twitchu. E, K B S Konrad to logiczna nazwa, chyba dam nawet linka w opisie. Zapraszam, bo co piątek są streamy, zawsze coś się dzieje, zawsze kończę streama w momencie, gdy nie ma aktywności, więc jak będzie aktywność do północy, to robię do północy. Logiczne. I dobra, mamy tu Megaboxa, ale też Brawlboxa, no i tutaj nic oczywiście. Do Spike'a chyba tu mam. Właściwie ten pin jest dziwny, nie wiem dlaczego go dawają, bo nie mam Sakury na żadnym koncie, a dostaję Sakurę. E, powinni dać do tego skina. Oho, dwie rzeczy, dobra. <laughs> To nieźle. No, tylko że są punkty, no i co tam? Gadżet do Piper, bardzo przydatny, mi się przyda. I że będzie postać, zgaduję, że jednak nie. E, dokładnie. O, ten Gears, dobra, znaczy, ten gadżet, super. E, dobra, no to ten osiemdziesiąt osiem punktów, szybciutko zdecydować. A, Spike'a tu mam, dobra, no to Spike leci. Oczywiście Spike, bardzo przemocny, czterdzieści parków i będzie max. Spraye, wiadomo, nie wiem, super dodatek. Yy, oczywiście się śmieję, według mnie to trochę głupio zrobić jeszcze spraye. Jak mnie irytują już te emotki czasami, jak ludzie dawają te emotki, to teraz jeszcze spraye wchodzą w grę. Na razie najgorzej, że w ogóle to jest za gemy. Tak jak piny są yy, na przykład w karnecie. Mam nadzieję, że dodadzą do karnetu. Jak nie dodadzą, to będzie bez sensu update. No oczywiście stare oferty. Dobra, tu nie mam spajka, chyba już na żadnym nie mam spajka. Giftów nadal nie ma. Piątka, no skipujemy, bo po co to komu? Yy, dobra, jeszcze jedno konto, tak? trzy dwa siedem teraz byłem, no i teraz trzy osiem trzy. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to znaczy, to po prostu to znaczy, ile miałem pucharków, gdy tworzyłem konto. Uuu.
Spray. O, dobra. tysiąc trzysta mam spraya, tak? Ciekawe, ciekawe. Czyli co tu, jak to wygląda? A, tysiąc trzysta, tysiąc sześćset, więc widzicie, tu macie ciekawostkę ode mnie. Nie ma żadnych giftów. Irytujące. Sprawdźmy, czy to w ogóle jest tutaj na niższych. Spray jest, spray, spray, spray. No i nie ma nic mówionego o tych nagrodach codziennych dzięki logowaniom. Chociaż dla, dla starszych graczy to było lepiej. Naprawdę. Tak długo gram i nic nie mam od tej gry. No i tu szósteczka, chociaż tyle, ale no jednak szkoda, że na głównym koncie nie mam. Nawet jakby te punkty, nawet jakbym dostał dziesięć punktów, już bym się cieszył, cokolwiek dodali. To, o, dobra, do nity, to nawet nie ma co narzekać. Więc jest super, zostały ostatnie konto, największy opening. Na moim czwartym koncie z kolei od pucharków, więc i tak dobrze, jak na osiem tysięcy siedemset. Wbijałem dużo kiedyś. Naprawdę, nie spałem czasami, żeby po prostu wbijać na tym koncie. Ale to wiadomo we wakacje, bo tak to wiadomo. E, dobra, tu mamy oczywiście tego mega ustawienia, Brawlboxa mi się otworzyło. No i w pierwszym niestety nic. E, tutaj oczywiście parę e, tych skrzynek, oczywiście golda można odebrać i Brawlboxa, bo w tych to najmniejsza szansa, żeby cokolwiek móc trafić. Dobra, tu nic nie ma, przeskoczymy tutaj. O kurde, dobra, będzie ciężko. Okej. A jeszcze jeden Brawlbox, dobra, dwadzieścia punktów. Eee, dobra, tu chyba nie ma zbytnio do kogo. Taka jakaś postać, którą ja tutaj lubię grać. Mm, dobra. Aha, dobra, jest. Yy, dobra, już sobie szybko przypomniałem. Dziewiąty level. Yy, aha, by Rarity, dobra. Siemaneczko, dziewiąty Star Power. Można trafić, teraz tylko dropnąć go. No, w tym nie ma. I w tym... O, dobra, super. Niepotrzebnie się starałem z tymi skrzynkami, jak zawsze. Punkty oczywiście do odbierania, nie ma co odbierać takich punktów. Więc raczej po prostu nudny odcinek, ale po prostu żeby był. Bardzo fajnie, żeby odnowić kanał, bo co ja jedyne nagrałem to te tysiaki. Oczywiście to tylko i wyłącznie powiem, że teraz moją kolejną postać jest Byron. On, on dostał nerfa. I te gearsy też zmienili, tak? No w sumie ja kupiłem serce, bo myślałem, że może to być dobre dla Byrona akurat. No ale to się zobaczy, jakby to wybijał tysiak, bo na razie mało co zagrałem tym Gearsem. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Albo to będzie odcinek z tysiaka na Byronie, albo to będzie jakiś inny odcinek, co? Nie wiadomo, sezon się niedługo kończy, ale jeszcze się postaram w niedzielę wbijać wieczorem, będzie długi weekend. Wszystko i tak powiem na streamie, na kanale K B S Konrad. Miłego popołudnia bądź wieczoru, pa pa.